Cześć wszystkim, witam serdecznie na krótkim filmie. Z uwagi na to, że dostaję pytania, co zabierać w górki i co pakować, więc przygotowałem krótki filmik i pokażę Wam to, co ja zabieram. A więc tak, może zaczniemy od plecaka. Ja używam plecak od Eurohike'a Nepal 65 model, dosyć pakowny, bardzo wygodny. Z tyłu ma stelaż, jak widać. Bardzo fajnie się trzyma na plecach, nie lata na boki. Ma zamknięcia i od dołu, i od góry, więc jest ok. Boczne dwie kieszenie, dosyć pakowne. Można spakować wodę, cokolwiek byście chcieli mieć pod ręką. Co jeszcze? Posiada od góry schowek. Zaraz chwilę. O. Dosyć pakowny. Skarpety dodatkowe, to zostało z ostatniej wyprawy. Także ma pod spodem ukryty schowek, taką dużą kieszeń. Też dosyć pakowna jest. Zresztą jak się spakuje, to pokażę Wam, jak on wygląda już na plecach. Do tego ja zabieram zawsze śpiwór. On jest dla mnie niezbędny, zawsze się przydaje. Nigdy nie wiadomo. Pamiętajcie o tym, że buty muszą być wysokie. O, te są na gumowej podeszwie. Ochronione mają być palce. No i za kostkę, tak żeby było usztewnienie i żeby ta noga nie latała. Bowiem bardzo łatwo sobie skręcić nogę, kostkę. O, dużo jest kontuzji. Do tego w moim wyposażeniu jest też taka mata pod tyłek, żeby usiąść, żeby nie siedzieć na mokrym, nie siedzieć na tych skałach, bo to jest zimne. Dodatkowo zabieram rękawiczki, żeby nie było zimno. To jest taki komin fajny. Słuchajcie, on naprawdę się przydaje. Jak wieje wiatr, zakładamy sobie go na głowę. W szyi nam jest ciepło. A jak nam jest za gorąco i nie mamy czapki, możemy go sobie użyć jako ochronę na uszy. Z tyłu jest wywiew, także jest ok. Dodatkowo chusta. Ja mam akurat ją z Egiptu, z podróży. Bardzo ciepła, fajna. Zawsze można się też przed chłodem ochronić wiatrem. Do tego zabieram koszulka zapasowa, w razie czego gdyby była mokra po spoceniu, wiadomo, można się przebrać. Dodatkowe skarpetki. Kurtka przeciwdeszczowa, bardzo fajna od Regaty. Bardzo mało miejsca, bardzo lekka i daje radę na deszcz. Do tego wszystkiego jest też od Eurohike'a cover na plecak. On jest akurat duży i fajnie, zresztą Wam później pokażę, jak on wygląda na plecaku.
O tym nie możecie zapomnieć. Bardzo ważna rzecz. Apteczka. Nożyczki, plaster, nie wiem, może być nawet aspiryna, cokolwiek tam włożycie, Wam się przyda. Ona i tak jest wyposażona przy zakupie te najpotrzebniejsze rzeczy, więc jest bardzo przydatna. Powerbank, bardzo ważny, bo wiadomo, z tym internetem jest tak, że on zżera dużo, jak nie macie internetu, no to ciągnie i zawsze bateryjka dodatkowa jest potrzebna. Latarka, czołóweczka też się przydaje, bo nie wiecie, jak to z czasem bywa. Czasem schodzicie wieczorem, w nocy, nad ranem. Ona zawsze powinna być w plecaku. Dodatkowo do tego emergency sleeping bagi. No to są takie emergency śpiwory, które naprawdę dają Wam ochronę przed mrozem. One Was grzeją, nie pozwolą Wam się wystudzić. Także takie coś też powinno być, bo nigdy nie wiadomo, możecie kogoś też spotkać na szlaku i udzielić takiej pomocy, to jest też bardzo ważne. Więc takie coś powinno być, bardzo lekkie, można zawsze przypiąć do plecaka. Kolejną rzeczą, którą ja używam w górach, jak jest bardzo ostre słońce, zwykłe gogle, one są chyba narciarskie, nawet nie wiem. Lekkie, bardzo elastyczne, bardzo fajnie się trzymają, także nawet ich nie czuć. Bardzo fajna rzecz. Kolejną rzeczą, słuchajcie, czekan, idzie zima, więc warto się też wyposażyć w takie urządzonko. Ono jest dosyć przydatne, gdybyście wchodzili po, może nie to, że stromych ścianach, ale jakichś urwiskach i nie daj Boże, byście się ześliznęli, lecieli w dół, to bardzo ważną rzeczą jest to, żeby brać czekan do klatki, przytrzymać i w momencie, kiedy zjeżdżacie, delikatnie dajecie go od siebie w ten sposób, po to, żeby zahamować, żeby jak najmniej szkód było dla waszego zdrowia. No i można się też przy tym wspinać, pomagać sobie. Mi nieraz pomógł. Do tego ochraniacze na spodnie, buty. Podpinacie pod but. Tu jest dół nogawki. No i tam powiedzmy do kolan. Wysoka trawa, woda. Zawsze Was ochroni przed tym, żebyście nie mieli mokrych spodni. Jeżeli się wspinacie i chodzicie po górach i jest śnieg, przeważnie jest lód tutaj w Wielkiej Brytanii. Słuchajcie, ja używam takich zwykłych raków. One są stosunkowo niedrogie, dostępne na Amazonie, na eBayu, wszędzie. Dosyć proste, a pomocne. I słuchajcie, one wyglądają mniej więcej tak na bucie.
Od spodem macie zęby, nie muszą być koniecznie bardzo długie, byleby się nie ślizgały. Dają radę, naprawdę polecam. Noga jest stabilna, nie ślizga się, można śmiało sobie wędrować. Kolejną rzeczą butla z gazem. Są mniejsze, no ja stosuję akurat taką. Do tego jest palnik dokręcany. Odpalanie jest zapalniczką bądź zapałkami, co tam wolicie, co macie. Do robienia na przykład kawy, nie? Ja sobie piję kawę, bo akurat lubię. Do tego wszystkiego warto byłoby się zaopatrzyć w taką, nie wiem jak to nawet nazwać, ściankę ochronną przed wiatrem. Wtedy sobie zasłaniacie palenisko, stawiacie kubek i płomień Wam nie gaśnie, mimo tego, że jest wiatr. Bardzo pomocne, bardzo przydatne. Kolejną rzeczą, którą ja zabieram, słuchajcie, bardzo fajny gadżet, piła łańcuchowa, ręczna, bardzo przydatna. Łapiecie jeden koniec od góry, drugi od dołu, znajdujecie kawałek gałęzi czy czegoś, co chcecie i tym sposobem obcinacie. Bardzo przydatne. Zawsze możecie rozpalić sobie ognisko i się ogrzać w chłodne dni. Do tego wszystkiego jest jeszcze fajny taki zestaw sztućcy, który też jest zawsze ze mną w plecaku. Słuchajcie, nożyk, widelec, tak, łyżka, druga łyżka. Bardzo przydatne, poręczne, nic prawie nie waży. Do tego ja zawsze zabieram wodę. Oczywiście to nie jest tylko jedna butelka, jest kilka. Elektrolity, żeby jednak się nawadniać fajnie. Kubki, oczywiście papier toaletowy, nigdy nie wiadomo. I chusteczki mokre, żeby się umyć dobrze. No i co? I tak to wygląda. Za chwilę Wam to wszystko spakuję. Pokażę Wam, jak to wygląda na plecach. Mniej więcej waga około tego będzie to może około 3-4 kg. Wiadomo, dochodzi jedzenie, dochodzą tam jeszcze inne rzeczy, ale to jest taka podstawa, którą ja zabieram z sobą za każdym razem wychodząc w góry. No i te buty, pamiętajcie, że one są bardzo ważne, raki na ten sezon od listopada do końca marca, gdzie w tych górach jednak ten śnieg jest. No i co? I to by było chyba wszystko. Także jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, pytajcie, piszcie w komentarzach. No i mniej więcej wygląda to tak po spakowaniu. Plus do tego śpiwór na zewnątrz, wiadomo. Zaraz Wam pokażę, jak ten plecak wygląda.
O, zobaczcie, macie tu takie wzmocnienia na boki, żeby bardziej był stabilny, żeby nie latał. Wiadomo, tu ściągacie sobie. Z przodu to na klatkę macie też, wiadomo, dochodzą jeszcze kurtka do tego, to trochę inaczej wygląda. Ale mniej więcej wygląda tak. Powiem Wam, że jest naprawdę bardzo wygodny, fajnie leży na plecach. Polecam tego typu. I teraz założę Wam cover i zobaczycie, jak z tym coverem to wygląda. Bardzo fajnie ten cover przydaje się. Mimo tego, że ten plecak i tak jest wodoodporny, to zawsze dodatkowa ochrona. O. I teraz już macie cały plecak. To wiadomo, można go jeszcze na boki bardziej. Macie plecy. No i teraz można tak podróżować. <laughs> Więc moi drodzy, tak wygląda moje przygotowanie na górskie wyprawy. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, lajkujcie, piszcie komentarze. No i co? I widzimy się w kolejnym odcinku, tym razem ze szlaku. Pozdrawiam serdecznie.